No, mieliśmy dzisiaj kolejny protest rolników, protest całkowicie uzasadniony. Sprawa Mercosuru jest niezmiernie ważna, zagraża polskiemu rolnictwu, ale także zagraża sytuacji zdrowotnej całego społeczeństwa, bo wiadomo, że żywność z Ameryki Południowej nie odpowiada standardom, do których już żeśmy się przyzwyczaili. Można powiedzieć, że także nasze organizmy się do tego przyzwyczaiły, a ekspansja tej żywności ma także jeszcze jeden aspekt, mianowicie może ograniczyć polski eksport do Unii Europejskiej, a to jest naprawdę bardzo poważna część naszego eksportu w ogóle. I to jest jeden z sukcesów tych ostatnich 30 kilku lat. I ten sukces może w tym momencie przestać być tak wielkim sukcesem i to jest też dla nas bardzo trudne do przyjęcia.